Szefie, tak sobie myślę, potrzebujemy większego dostawczaka.
Hm?
Potrzebujemy większego wozu. Do starego nic się nie mieści, nie mówiąc o tym, że ciągle się psuje. Więcej z niego kłopotów niż pożytku.
Wiem, Tomek, ale wiesz, jaka jest sytuacja. W tych okolicznościach jeździć po salonach, oglądać samochody, podpisywać umowy. Może innym razem.
Spójrz, szefie. Tutaj można kupić auto dostawcze zupełnie bezkontaktowo. I jeszcze podwiozą zatankowane auto prosto pod firmę. Może zadzwonimy?
Nie wiedziałem, że tak się da. Pokaż. Czy można u was kupić Toyota ProAce bez konieczności wizyty w salonie?
Tak, oczywiście, można u nas kupić samochód całkowicie bezkontaktowo.
Jak to działa?
W trakcie konsultacji wybiera Pan model, wyposażenie oraz warunki finansowania. Wszystkie formalności również załatwimy przez internet za pomocą profilu zaufanego.
A, rozumiem.
Dodatkowo trwa właśnie wyprzedaż rocznika. Jeśli zdecyduje się Pan na zakup samochodu już teraz, wybierając Toyotę ProAce City, zaoszczędzi Pan nawet do 20 tysięcy złotych.
Tak, oczywiście jestem zainteresowany jak najbardziej.
Wyprzedaż rocznika 2020. Toyota ProAce City taniej nawet o 20 tysięcy złotych. Toyota Professional Bemowo. Zapraszamy.